Witam się z Wami w nowym vlogu. <clears throat> To jest oczywiście pierwszy vlog, jak widzicie, z nowego miejsca. Nie nagrywałam za dużo podczas drogi, też nie nagrywałam dużo wczoraj, bo po prostu było to wszystko bardzo męczące. Ale tak, jeśli chodzi o to, co czytam. Oj, <laughs> w czasie drogi zaczęłam czytać Inwazję porywaczy ciał Jacka Finneya. Myślę, że spokojnie tą książkę dzisiaj skończę. To jest taka książka naprawdę na raz, dwa razy, aczkolwiek po prostu ja byłam zbyt zmęczona, żeby ją tak łyknąć. Piękna jest ta okładka. To jest ta seria Wymiary z wydawnictwa Vesper. To jest moja pierwsza właśnie książka z tej serii, także bardzo się cieszę. Mamy tutaj historię młodego lekarza, który mieszka właśnie w swoim miasteczku Mill Valley. No i jest takim po prostu lekarzem rodzinnym. I pewnego dnia przychodzi do niego znajoma i mówi, że słuchaj, coś się dzieje nie tak, ponieważ moja kuzynka twierdzi, że wujek, który z nią mieszka całe jej życie, to nie jest jej wujek. I czy możesz jechać to sprawdzić? No i Miles mówi, no oczywiście sprawdzę, no nie wiadomo, o co chodzi. No i jedzie tam i okazuje się, że ten wujek no wygląda tak jak wujek, mówi tak jak mówi wujek, ma dokładnie te same przyzwyczajenia i no wydaje się, że jest dokładnie tą samą osobą. Natomiast ta właśnie kobieta twierdzi, że coś w nim jest takiego, że ona po prostu wie, że to nie jest jej wujek. No i tak ta historia się rozpoczyna. To jest króciutka książka, dlatego ja Wam szczerze mówiąc nie rekomenduję w ogóle czytać tego, co jest z tyłu. Ja też nie czytałam, ale wczoraj zajrzałam, no to po prostu dużo to zdradza <laughs> ten opis jak na taką krótką książkę. Czyta się to naprawdę dobrze, przyjemnie. Książka została chyba napisana w 54 roku, a kompletnie tego nie czuć. Ten język nie jest jakiś archaiczny, bardzo łatwo, lekko i przyjemnie się to czyta. Także na pewno skończę i jeszcze Wam dam finalne moje opinie. No i druga książka, którą już słucham od jakiegoś czasu w audiobooku na Legimi, to Niezwykłe przypadki Bristol Kids bodajże. Wstawię Wam oczywiście okładkę. I to jest takie romantazy o dziewczynie Bristol, która jej rodzice gdzieś tam zaginęli, umarli. Ona ze swoimi siostrami po prostu ledwo sobie radzą, wiążą koniec z końcem. Całe ich życie One też gdzieś tam z tą rodziną podróżowali, uciekali właściwie z miejsca na miejsce. No i dziewczyna pewnego razu dostaje taki list, że słuchaj, jestem twoją ciotką, przyjdź tutaj, dostaniesz szkic bardzo dużo warty, wybierzesz sobie i tyle. No i ona tam idzie i okazuje się, że tak naprawdę to, co wiedziała o świecie, to nie jest do końca prawda, ponieważ oprócz tego świata ludzkiego istnieje świat elfów. No i w tym świecie po prostu ona ma pewne zadanie do spełnienia, pewną rolę. Też tutaj ona jakby, kiedy trafia do tego świata elfów, to po prostu uczy się właśnie, jak postępować, uczy się o tym świecie. Także ja, szczerze mówiąc, tą książkę podepnę pod bookmenkowe bingo, czyli Mistrz i Uczeń. Dlatego, że słuchajcie, ja się pakowałam bardzo chaotycznie i też bardzo chaotycznie spakowałam książki, więc teraz będzie duże naciąganie właśnie książek, jeśli chodzi o różne kategorie. No i właśnie jeśli chodzi o kategorie, to tu mi jedna spadła, zaraz tylko podniosę. Jeśli chodzi o niefikcjonalne bingo na marzec, to jest to Drogi Pamiętniczku, czyli dzienniki, memuary, wspomnienia, biografie, autobiografie i tego typu książki. No i mam dwie, które wydaje mi się będą pasowały. Koszty życia Deborah Levy w przekładzie Anny Gralak. To są eseje właśnie o życiu autorki, więc wydaje mi się, że to się nada. A drugie to trylogia kopenhaska Tove Ditlevsen w przekładzie Iwony Zimnickiej, to też jest wydawnictwo Czarne. No i tu jest... Autorka opisuje kolejne etapy swojego burzliwego życia. Więc też wydaje mi się, że to po prostu się <laughs> kwalifikuje. Nie wiem, czy przeczytam obie, czy przeczytam tylko jedną. Ale na pewno za którą się zabiorę właśnie jak tylko skończę Inwazję porywaczy ciał. A co do właśnie jeszcze tej Bristol Kid, to ja słuchajcie, często słucham właśnie tej książki w audiobooku, jak coś robię, albo właśnie w trakcie pracy, tak jak teraz. I tak jak jestem, nie wiem, gdzieś na 70% tej książki, tam w ogóle ani razu się oni nawet nie pocałowali, no i teraz właśnie odpalam przy pracy, a tu jakaś po prostu scena erotyczna i muszę powiedzieć, że dziwnie mi się trochę tego słucha, no ale co? Jeśli chodzi o takie moje plany na najbliższy czas, to pewnie to nie będą jakieś super ciekawe vlogi, bo po prostu praca, wiecie, jakieś tam rzeczy, załatwianie i tak dalej, więc wielce tutaj nie będę na razie pewnie gdzieś jeździć i zwiedzać, ale <laughs> oczywiście z czasem myślę, że to się zmieni. Przyszły tydzień też mam cały wolny, także na pewno cały poświęcę na czytanie, a może właśnie wybiorę się na jakąś wycieczkę, jeśli uda mi się gdzieś dojechać bez samochodu. <laughs> No, także zobaczymy. Odezwę się do Was po prostu, jak skończę coś.
Od czasu, jak się ostatnio słyszeliśmy, <laughs> udało mi się skończyć trzy książki. Po pierwsze skończyłam audiobooka, czyli Niezwykłe przypadki Bristol Kids autorstwa Mary E. Pearson. No i tak jak mówiłam, jest to takie klasyczne romantazy. Mamy tutaj też oczywiście ten motyw jakiejś tajemnicy, kłótni, tak? Czyli ten zupełnie klasyczny, zupełnie, jeśli chodzi właśnie o taki gatunek literacki, schemat. Ale słuchała się tego w audiobooku dobrze. To jest dosyć gruba książka, bo tam jest chyba 560 stron, także myślę, że jakbym to czytała w papierze, to bym się trochę męczyła. Natomiast no, w audiobooku było to ok. Czy będę kontynuować? Nie wiem, specjalnie jakoś nie jest to aż tak wciągające, że jakoś wielce chciałabym kontynuować. Po drugie, dzisiaj <laughs> akurat przesłuchałam w czasie pracy książkę, która była no bardzo, bardzo kiepska. Dla dobra dzieci, autorstwa Leon chyba Milton. To miała być historia właśnie o tym, o dzieciach, które w Ystad odkryto, że po prostu jakby rodzice je trzymali z dala od cywilizacji, izolowali je i tak dalej. No i ogólnie koncept ciekawy, ale autorka tak naprawdę nie miała zbyt wiele do powiedzenia i reportaż polegał na tym, że faktycznie opisała tą pierwszą historię tak z grubsza, właściwie tyle, co ktoś by mógł wyczytać w internecie. No i później, skoro ona już napisała te parę stron o tej rodzinie, to czemu nie pójść za ciosem? I pisała o różnych zupełnie innych historiach, o innych dzieciach, o innych ludziach, którzy byli przetrzymywani. Nie było między tym żadnego składu i ładu. 15 razy się za to dowiedzieliśmy, że podczas pisania tej książki ona to była w ciąży i ona była w 40 tygodniu ciąży i było jej ciężko i ona się bała, no bo przecież ona była w ciąży. Nie polecam wam kompletnie. <laughs> Także ogólnie chciałabym coś się dowiedzieć właśnie o tej sprawie tej rodziny z Ystad, ale no nie wiem, czy jest jakaś książka dostępna w języku polskim na ten temat, która nie jest właśnie tą książką, bo tej Wam nie polecam. No i skończyłam Inwazję porywaczy ciał Jacka Finneya. I finalnie muszę powiedzieć, że bardzo mi się podobała ta historia. Na początku właściwie trudno było mówić o jakimś takim napięciu, bardziej to było trochę zabawne wręcz, bo dziwne rzeczy się działy, ale nie było pewnego zagrożenia. Natomiast później jakby ten krąg taki się zaciśnia wokół naszych głównych bohaterów, czyli Milesa oraz Becky.
No i było to naprawdę fajne, przyjemne. Jestem ciekawa tego filmu, aczkolwiek no, jeśli to jest taki film z lat 50., no to myślę, że <laughs> może być już po prostu stary, ale książkę Wam serdecznie polecam. Piękne jest to wydanie, pięknie pachnie papier, zakładka, ale muszę powiedzieć, że zdarzyły się tutaj kilkukrotnie literówki i trochę mnie to tak, wiecie, zdziwiło, bo takie wydawnictwo, taka seria literówki. Także to jest to. No i teraz tak, na pewno chciałabym czytać dalej Schronisko, które spowijał mrok Sławka Gortycha. Zaczęłam już tą książkę parę tygodni temu, na 30 stronie jestem aż, ale na pewno chciałabym ją przeczytać. No i chciałabym przeczytać jedną z tych. Ogólnie niechętnie przeczytałabym Koszty życia, ale myślę, że bardziej pod niefikcjonalne bingo pasuje Trylogia kopenhaska. I stwierdziłam, że przeczytamy pierwsze zdania z obu i podejmę decyzję. Albo może pierwsze dwa zdania. Pierwsze dwa zdania. Rankiem pojawiała się nadzieja. Niczym przelotny błysk światła tkwiła w czarnych, gładkich włosach mojej matki, których nigdy nie śmiałam dotknąć, i kładła się na języku razem z cukrem na przestygłej owsiance. Jadłam ją powoli, przyglądając się wąskim, złożonym dłoniom matki, leżącym nieruchomo na gazecie, na relacjach o grypie hiszpance i traktacie wersalskim. Okej. Zobaczmy, co w pierwszych dwóch zdaniach ma do powiedzenia Debora. Tamtej wiosny, gdy życie było bardzo trudne i toczyłam wojnę ze swoim losem i po prostu nie wiedziałam, dokąd zmierzam, chyba najczęściej płakałam na ruchomych schodach na dworcach kolejowych. Jazda w dół była w porządku, ale stanie nieruchomo, gdy schody niosły mnie do góry, miało w sobie coś, co doprowadzało mnie do łez. Wspaniałe pierwsze dwa zdania, Deboro. Przeczytajmy. Od dzieciństwa w RPA przez nastoletnie lata w Londynie, aż po codzienność, bla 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 bla, razem z narratorką, która zarazem jest i nie jest tożsama z autorką. <sighs> Ale wspaniałe były te pierwsze. Dobra, przeczytam to, żeby mieć zaliczone bingo, ale później będziemy pewnie czytać to. Także na razie Wam dziękuję. Zabieram się do czytania i pewnie jak którąś z tych przeczytam, to po prostu wrócę do Was z dalszym podsumowaniem. No i też muszę wybrać jakiegoś nowego audiobooka. Ostatnio, jak właśnie dużo robię rzeczy w domu, czy teraz też akurat mam taki tydzień, że pracuję zdalnie, oprócz właśnie jutra, to cały dzień słucham audiobooków, bo po prostu ja nie lubię ciszy. I no bardzo, bardzo, wiecie, <laughs> potrzebuję, żeby ktoś gadał, no i te audiobooki świetnie mi tu służą, także jeśli znacie jakieś dobre audiobooki, to piszcie w komentarzach, w szczególności reportaże, myślę.
<clears throat> Słuchajcie, skończyłam pierwszy tom tej trylogii kopenhaskiej, a mianowicie Dzieciństwo. I mam takie trochę mieszane uczucia póki co. Z jednej strony proza Tove Ditlevsen jest taka mocno hipnotyzująca i łatwo się czyta tą historię, wsiąka się w nią. Natomiast nie mam jakichś specjalnych odczuć, ani emocjonalnych, ani w ogóle jakichś specjalnych przemyśleń, jeśli chodzi o tą pierwszą część. Nie do końca, wydaje mi się, rozumiem autorkę tutaj, która opisuje nam właśnie swoje to dzieciństwo, ponieważ no było to trudne dzieciństwo, ale też to nie było takie dzieciństwo no, aż tak po prostu negatywnie nacechowane jak wiele innych, które gdzieś tam zostały nam opowiedziane. Więc nie do końca trochę jestem w stanie zrozumieć tą dysocjację autorki właśnie od rzeczywistości, trochę od rodziny. Ja też nie do końca lubię po prostu historie właśnie opowiedziane przez dzieci i w ogóle historie takie dzieciństwa, bardziej właśnie ta młodość, czas właśnie takiego dojrzewania to jest ten okres, z którym gdzieś tam bardziej jestem w stanie rezonować. Także zobaczymy dalej. Drugi tom to młodość, także tutaj mam dosyć duże oczekiwania. Natomiast no, tutaj to dzieciństwo Tove Ditlevsen przypadało na lata gdzieś tam 20 i 30 bodajże XX wieku. Tak, urodziła się w 1917 roku. No i były oczywiście to czasy bardzo trudne, bardzo siermiężne, czasy takiej trochę walki politycznej pomiędzy komunizmem, socjalizmem a kościołem. Wywodziła się ona z biednej rodziny, więc właściwie każdy dzień był pewną walką o przetrwanie. <clears throat> Też tutaj nie zaznała jakiejś specjalnej miłości rodzicielskiej, ale też właściwie nie zaznała jakiejś tam przemocy ze strony tej rodziny, także no Wydaje mi się, że i tak można powiedzieć była osobą dosyć szczęśliwą, przynajmniej porównując do opisanych tutaj niektórych historii. Także tak, no na razie jest to okej, tak jak mówię, ale z mojej strony póki co zachwytów brak. I też patrzyłam na tę okładkę i nie za bardzo rozumiem ten koncept. Nie wiem, co tutaj ta okładka ma, szczerze mówiąc, przedstawiać. No, także tak. Jedziemy dzisiaj na wycieczkę do miasteczka Roermond. Także coś, mam nadzieję, Wam z tego pokażę. No i co, będę czytać dalej. Hej, słuchajcie, skończyłam drugą część, czyli Młodość. No i Młodość podobała mi się już bardziej. Oczywiście wybory, jakich dokonuje nasza główna bohaterka, są w pewien sposób dla mnie trudne do zaakceptowania. Rozumiem, że to były inne czasy. Też no, jej matka tutaj w wielu przypadkach <laughs> te wybory gdzieś tam tymi wyborami kieruje. Natomiast no, ciężko mi się trochę o tym czytało. No i zostaje ostatnia część, czyli uzależnienie. Myślę, że ta część będzie najbardziej interesująca, a z drugiej strony najcięższa. Także no co, będę czytać. Na razie szczerze powiem Wam, że nie zachwyca mnie ta książka. Oczywiście no wiem, że to są odczucia autorki, natomiast i ma do nich prawo, tak, wiadomo, i może słabo to oceniać, natomiast po prostu nie rezonują te tutaj wspomnienia ze mną. Są to czasy zbyt chyba odległe, zbyt dla mnie niezrozumiałe w wielu przypadkach. Ja ogólnie też nie za bardzo rozumiem, o co chodzi Tove czy Tuwę. Nie wiem, dlaczego ona się w sensie widzę, że ona chce właśnie zostać tą poetką, chce zostać pisarką, ale jakby nie widzę tego, szczerze mówiąc, w tym, co ona pisze wewnątrz niej. Jakby ona nie do końca nam się tutaj odsłania. No nie wiem. Jestem ciekawa tej ostatniej części. No i oczywiście <laughs> odezwę się do Was, jak skończę. I chciałabym już wtedy skończyć tego vloga, bo mam po prostu pomysł na kolejnego. Także co, no to jest chyba ze 100 stron, 120, także mam nadzieję, że niedługo skończę i wrócę do Was z podsumowaniem.
Słuchajcie, skończyłam Uzależnienie, <clears throat> czyli trzeci tom trylogii kopenhaskiej. No i ten trzeci tom jest tomem wstrząsającym. Pierwsza część tyczy się bardziej aborcji, natomiast druga część tyczy się już typowego uzależnienia. Nie będę Wam oczywiście zdradzać tutaj, o co konkretnie chodzi. Natomiast obie te części są bardzo takie oburzające. Pierwsza część bardzo mnie oburzyła, właśnie jakby podejście tutaj autorki do kwestii aborcji. Było to dla mnie bardzo niezrozumiałe. Jakby ja jestem <laughs> oczywiście za wolnym wyborem, właśnie za tą możliwością dokonywania aborcji. Natomiast wydaje mi się, że te powody, które miała tutaj autorka, były bardzo błahe, były też bardzo niezrozumiałe i jakby nie widzę zasadności tego, co ona właściwie zrobiła. Z drugiej strony jakby doceniam taką szczerość i to, że w tej ostatniej części właśnie Tove czy Tuve bardzo się przed czytelnikiem odsłania i wystawia się właśnie na taką ocenę i tutaj to bardzo doceniam. Natomiast no, ta druga część dotycząca uzależnienia jest po prostu skandaliczna, jest szokująca i jest przerażająca. Zakończenie jest bardzo krótkie, bardzo szybkie. Nie wiemy, co dzieje się dalej właśnie z Tove, ponieważ też nie wiemy do końca, w którym roku ta historia się urywa. Ten trzeci tom został wydany w 71 roku bodajże, a w 76 roku <clears throat> autorka popełniła samobójstwo. Natomiast w którym roku kończy się, powiedzmy, tutaj opowieść z jej życia, nie wiem, zakładam, że to są lata gdzieś 50., także po tym krótkim takim akapiciku, co było na końcu, no to nadal autorka ma jakieś 20 czy 30 lat życia przed sobą, no pewnie 20. I bardzo mnie interesuje, co działo się dalej. Nie wiem, czy jest taka książka, czy autorka się na nią zdecydowała. Generalnie mam trochę problem z tą książką, bo tak jak Wam mówiłam, pierwsza i druga część nie wywarły na mnie właściwie żadnego wrażenia. <clears throat> Natomiast no, ta trzecia wywarła na mnie bardzo, bardzo silne wrażenie, ale w znacznej mierze było to takie negatywne wrażenie.
Mam pewną dozę współczucia tutaj do autorki, aczkolwiek nie wiem, wydaje mi się, że każdy z nas podejmuje własne decyzje i ona trochę ponosi konsekwencje swoich własnych decyzji w tej części, więc też powiedzmy, no to moje współczucie jest poniekąd ograniczone. Nie wiem, jak miałabym określić, ocenić tą książkę. Na pewno się będę nad tym teraz zastanawiać. Bardzo czuję się taka <laughs> rozedrgana emocjonalnie właśnie po tym zakończeniu. Cieszę się, że to przeczytałam, dlatego że no, gdybym nie przeczytała właśnie tej książki, bym się na pewno zastanawiała, czy to jest coś dla mnie, czy nie jest. I nadal nie wiem. Wydaje mi się, że jest to taka opowieść, do której może kiedyś wrócę, może jak będę właśnie dużo starsza i też będę z perspektywy po prostu innej zupełnie patrzeć na świat i na życie. Czy Wam polecam? Wydaje mi się, że jeśli jesteście zainteresowani tą historią, to warto ją poznać. Przedstawia takie losy, których no, ja powiedzmy nie znałam, nie wiedziałam, jak wyglądało życie w Kopenhadze podczas pierwszej czy drugiej wojny światowej. Tu też wielce się nie dowiadujemy, jak to życie wyglądało, ale no, jakiś obraz nam to daje. No i przede wszystkim uważam, że ta trzecia część jest warta poznania, bo jest po prostu no, czymś bardzo takim wstrząsającym. Także tak, bardzo Wam dziękuję za oglądanie tego vloga. Ja się zaraz zabieram za nagrywanie kolejnego. Nie wiem, nie pokazałam Wam tutaj za wiele okolicy, ale też za wiele po prostu nie zwiedzałam. Jakieś tam mam po prostu rzeczy do ogarnięcia. Ale tak, na pewno jak wybierzemy się w jakieś ładne miejsce, to Wam pokażę. Pogoda się teraz też zepsuła, będzie zimno, także <laughs> pewnie w najbliższym czasie to nie nastąpi. Bardzo Wam dziękuję za uwagę i do zobaczenia wkrótce. Cześć!